Dobry wieczór Państwu. Witamy Państwa w kolejnej audycji z cyklu Dziki Lokator Betonowej Cywilizacji. Dziś w studio obecny jest pan dyrektor Mieczysław Broński z Zakładu Lasów Poznańskich.
Dzień dobry Państwu.
Panie dyrektorze, proszę o krótkie podsumowanie.
Proszę Państwa, do tej pory było dwanaście audycji. Temat, który jest bardzo ważny, edukacja w zakresie profilaktyki migracji dzików w tereny zurbanizowane. Otóż, proszę Państwa, ta edukacja jest bardzo ważna, dlatego że nie można za bardzo całego portfelu z różnych działań, które by zapobiegały tej emigracji, zastosować ze względu na chorobę pomór świń afrykańskich. To powoduje, że edukacja wysuwa się na pierwsze miejsce. No bo dlaczego? Z powodu właśnie tego pomoru yy, nie można na przykład odławiać i wywozić w inne odległe miejsce, czyli dać szansę tym dzikom przetrwania bez ich zabijania. Również sprawa związana, która jest sprawą problematyczną, poletka łowieckie, które są również po to, żeby w pewnym znaczeniu zwiększyć tą bazę żywieniową, ale nie w mieście, tylko w lesie, gdzie jest ich naturalne środowisko i nie należy się dziwić, że dziki spotykamy w lesie. Otóż znów jest problem, czy jest to dokarmianie, czy nie. Jak jest dokarmianie, to znów, prawda, niestety zgodnie z rozporządzeniem nie możemy tego robić. I jeszcze inne działania, jakby chociaż stosowanie środków chemicznych odstraszających.
Poprzez zapach, gdyż dziki mają bardzo mocno wyostrzony węch, dlatego są w praktyce używane do poszukiwania, znalezienia trufli. Którzy, mam nadzieję, że akurat Państwo też trufle <laughs> lubią. I jaki to jest węch silny, że on wyczuje, prawda, te trufle pod ziemią. I to dzik ma takie właśnie predyspozycje. I teraz stosowanie chemii. Oczywiście ono jest skuteczne, ale chemia budzi również różne uczucia, prawda? No jednak jest to element obcy w danym środowisku i y, chociażby wydzielający się zapach, gdybyśmy to stosowali, y, te repelenty w pojemnikach czy w innych miejscach, no to na pewno by wpływało na dyskomfort naszego życia. Y, Zapory, prawda, biologiczne, które spełniają określone znaczenie i zahamowują przez to dalszą migrację dzików, gdyż te zapory stwarzają dla nich jakby możliwość również żerowania. Ale to wszystko, te wszystkie tutaj sposoby wynikające z profilaktyki, które można zastosować, to wtedy będą skuteczne, gdy zlikwidujemy bazę żerowania. Bazę żerowania w mieście poprzez, prawda, nieodpowiednie zabezpieczanie odpadów biologicznych, również niefrasobliwe dokarmianie dzików i to z własnej obserwacji, z ręki, prawda. To są te elementy, które utrudniają, żeby myśmy mogli profilaktykę w pełnym zakresie stosować i oczekiwać tychże efektów. I dlaczego ta edukacja taka ważna? Dlatego, że edukacja to, to jest wiedza, która mówi, jak się trzeba zachować, co nie wolno robić, jak i również nam przybliża trochę tę, tego dzika, jak on się żywi, jak on żyje, jak to wszystko, prawda, wygląda. I dlatego tyle tych programów edukacyjnych jest, żeby państwo zdawało sobie sprawę, że tak naprawdę sukces tego, że nie będziemy mieli dzików w mieście, a jest to środowisko obce dla dzików i dzik nie powinien znajdować się w mieście, zależy od nas samych. I w tym momencie Ta edukacja, uważam, że przynosi już teraz również efekt, gdyż zauważamy jednak pewną znaczną poprawę, że nie mamy tyle zgłoszeń o tym, że dziki są akurat, prawda, w mieście. Co prawda to profilaktyka tylko wspomaga, bo jednak podstawowe działanie tutaj jest to jednak odstrzał tych dzików, dlatego że jednak stanowią pewne zagrożenie, czy zagrożenie pod względem komunikacyjnym. No i nigdy nie możemy powiedzieć jednoznacznie, że nie ma zagrożeń dla człowieka ze strony dzików. Praktycznie to jest to zagrożenie minimalne, ale, ale istnieje. I dlatego dzików na terenie miasta, w terenach zurbanizowanych nie powinno być. Musimy wszystko zrobić, żeby je zatrzymać w lesie i to właśnie przez te wszystkie instrumenty, jak zapory biologiczne, poletka łowieckie, stosowanie, prawda, na szlakach migracji repelentów chemicznych. I uważam, że to ma głęboki sens, ale przede wszystkim musimy sobie zdawać sprawę, i to mówię do miłośników dzików, do ludzi, którzy kochają zwierzęta, że takie właśnie zachowanie, jak dokarmianie z ręki, jak również wysypywanie odpadów, żeby dokarmić te dziki, to proszę sobie zdawać sprawę, że my właśnie jesteśmy ich największym wrogiem. Dlatego, że ten dzik przyzwyczaja się do bytności człowieka, nie ucieka, podchodzi nawet, oczekując, że zostanie tam dokarmiony przez daną osobę. I co się dalej dzieje? No, znajduje się w mieście, jest meldunek, że znajdują się, stanowią zagrożenie i ten dzik niestety musi być wtedy odstrzelony, czyli robimy krzywdę. I to mówię do, do miłośników właśnie dzików, żeby zdawać sobie sprawę. Czyli najważniejszą rzeczą jest zlikwidowanie tej bazy żerowej w terenach zurbanizowanych, czyli nie dokarmianym ani z ręki, ani wysypując. Dbamy również, gdy pojemniki z odpadami biologicznymi powinny być zamknięte, wystawiane tylko wtedy, kiedy jest w tym danym dniu odbiór tych pojemników. I proszę Państwa, inaczej nie odniesiemy sukcesu, gdy będziemy stosować inne metody profilaktyczne. Będzie to sukces połowiczny, dlatego że w przyrodzie jest tak, jak jest baza żerowa, to zawsze znajduje się, znajdują się zwierzęta i to nie dotyczy tylko dzików, którzy, które korzystają z tej bazy żerowej. Im baza żerowania jest większa, tym większa jest populacja danej zwierzyny, jak i również większa populacja drapieżników. Tak to w przyrodzie wygląda. Czyli jeżeli chcemy, bo kochamy dziki, nie chcemy, prawda, yy, stosować w stosunku do nich redukcji, bo są sytuacje, że trzeba to robić, to pamiętajcie, proszę Państwa, te słowa, które powiedziałem. Także yy, na koniec jeszcze pragnę Państwa poinformować, że w mieście naszym w Poznaniu bardzo dobrze tutaj są prowadzone te zagadnienia przez Wydział Zarządzania Kryzysowego, przez Straż Miejską, gdyż właśnie te dwa organy właśnie służą do likwidacji w przypadku wystąpionych zagrożeń. Ja mogę Państwa zapewnić z całą pewnością, że Państwo dostosują się do tych moich próśb, a ja jestem miłośnikiem w ogóle zwierząt i mimo że jestem leśnikiem, nie zabiłem nigdy w życiu żadnego zwierzęcia i nie poluję. Osobiście no, jest mi przykro, że musi do takich sytuacji dochodzić, że redukujemy tą populację dzików w terenach zurbanizowanych, ale no niestety nie ma wyjścia. I proszę się zastanowić, proszę Państwa, to my jesteśmy winni, że do takich sytuacji dochodzi. Proszę również tutaj Państwa, że przy tej edukacji dosyć szerokiej, która była prowadzona przez ludzi, którzy się zajmują profesjonalnie tymi zagadnieniami, bo również mieliśmy z Uniwersytetu Przyrodniczego kierownika katedry łowiectwa, mieliśmy panią doktor psycholog, mieliśmy łowczych, nie będę tu wszystkich wymieniał, ale to wszystko są ludzie profesjonaliści, którzy się tymi zajmują. I to właśnie po to, żeby Państwu tą wiedzę przekazać, żebyśmy wiedzieli, jak mamy się zachować, żeby nie narażać swego życia, jak i również co mamy robić, żeby jednak doszło do takiego momentu, że tych dzików w mieście nie będzie. I na koniec wszystkim dziękuję, którzy zadali sobie trud i te programy obejrzeli. I proszę Państwa, żeby również powstała tak zwana kontrola obywatelska, czyli jak widzimy, że ktoś nieodpowiednio się zachowuje, dokarmia, wyrzuca, czy sąsiad wystawia pojemnik parę dni wcześniej lub jest tak pełny ten pojemnik, że klapa jest otwarta, to dzik z paru kilometrów to przecież wyczuje. Zwracać uwagę.
I mam nadzieję, że, że ten program właśnie spowoduje, że będzie ta kontrola obywatelska. Bo sama, prawda, kontrola ze strony Straży Miejskiej czy Wydziału Zarządzania Kryzysowego, żeby od razu zwrócić uwagę lub ukarać za zaśmiecanie, to proszę Państwa, to jest mało skuteczne, no bo to wygląda w ten sposób, że jak ktoś dokarmia i wyrzuca, to nie patrzy, czy, czy inaczej może, że pierw patrzy, czy jest Straż Miejska, czy jest policja, także że to jest nieskuteczne, ale w momencie, gdy my jako obywatele tego miasta będziemy reagować na takie niewłaściwe zachowania do sąsiada, do ludzi będących w lesie, przy lesie, którzy dokarmiają i z ręki, i wyrzucają, to myślę, że to będzie rezultat o wiele większy i mam nadzieję, że to właśnie będzie tak, że za dwa, trzy lata nie będziemy już się z tym problemem borykać i ja taką nadzieję mam.
Dziękujemy, panie dyrektorze. Przede wszystkim na koniec za to podsumowanie cyklu dwunastu audycji. Ja w imieniu Cybiny T V pragnę podziękować Zakładowi Lasów Poznańskich i panu osobiście za możliwość realizacji tego cyklu i za możliwość spotkania tylu wspaniałych ludzi, naukowców, tak jak pan dyrektor wspomniał, nie tylko, ludzi z branży, jak to można by było określić, którzy temat dzików znają od podszewki. A wam, drodzy państwo, dziękuję za to, że byliście z nami przez dwanaście odcinków. Zapraszam do subskryp-, subskrypcji kanału Cybina T V. Tradycyjnie łapka w górę, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnych audycjach Cybiny T V. Do widzenia Państwu.
Do widzenia.